Dzień dobry, a właściwie chyba dobry wieczór. Zawsze się zastanawiałem, jak to jest, kiedy należy mówić dobry wieczór. Wtedy, kiedy się ściemni, bo na teraz to nawala mi tu słońce bardzo mocno na osiedlu i chyba trudno jest mówić dobry wieczór w momencie, kiedy nie jest jeszcze ciemno. Ale to chyba zależy od jakiejś pory dnia. Witam Was bardzo serdecznie w, w kolejnym... O, szósta, proszę Państwa. Mój zegar prawie że dokładny. Bardzo dobry zegar, stary i niezawodny. Prawie tak stary jak ja i bardzo dobrze działa. Bardzo jest pełen renowacji i bardzo dobrze działa. Proszę Państwa, dzisiaj szczególny dzień dla mnie. Kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu się urodziłem, także witam Was w moje urodziny. Dziękuję tym wszystkim, którzy złożyli mi życzenia. Bardzo, bardzo dziękuję. Jest mi niezmiernie miło. Jakbym to wszystko złożył do kupy, to musiałbym żyć bardzo długo. Generalnie zamierzam żyć długo, także spoko, na pewno się Wasze życzenia przydadzą. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję szczególnie za życzenia zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. I dzisiaj będę mówił o zdrowiu, ale też o, o dbaniu o zdrowie, o własne zdrowie i o odpowiedzialności. Odpowiedzialności w kontekście właśnie ochrony własnego zdrowia i ochrony zdrowia innych osób.
E, Proszę Państwa, koronawirus jest, był, stworzył takie zamieszanie, a właściwie tworzy takie zamieszanie cały czas, że nasza władza, nasz system pozwolił sobie na różne zmiany, zmiany prawa, zupełnie niezauważalnie albo zauważalnie, tłumacząc to tym, że jest to teraz specyficzny czas, czas zagrożenia epidemicznego i należy zmieniać prawo tak, żeby to prawo było jak najwygodniejsze, ale oczywiście nie wiadomo dla kogo, myślę, że bardziej dla rządu. I tak się stało, że podczas całego tego zamieszania zapis w kodeksie karnym, który regulował odpowiedzialność karną za świadome narażanie innej osoby na zakażenie H I V, z dwóch lat nagle podskoczyło do ośmiu lat. Czyli, proszę Państwa, teraz mamy taki zapis, prezydent już to podpisał, nie ma już odwrotu, nie ma, nie było też żadnych konsultacji społecznych, nie było żadnego zapytania do nas, do organizacji, ale też myślę, że to jest zupełnie nieosiągalne. Czyli mamy zapis, który mówi, że w sytuacji, kiedy mamy zagrożenie, kiedy doszło do narażenia drugiej osoby na zakażenie H I V, oczywiście świadome, wtedy taka osoba podlega karze pozbawienia wolności do lat ośmiu. Wszędzie na świecie odchodzimy od kryminalizowania H I V. Wszędzie na świecie staramy się mówić o H I V najbardziej normalnie. Staramy się odczarowywać ten, tego wirusa i mówić o nim jako o chorobie przewlekłej, o roli leków i tak dalej, tak dalej. A w Polsce dzieje się zupełnie odwrotnie, ale myślę, że to nie tylko w tym temacie. Myślę, że tak jak w innych sferach, w sferach edukacji, czy w sferach zdrowia, czy w, w kwestii inwestycji, u nas wszystko dzieje się odwrotnie. I tak też jakby stało się tutaj z tym zapisem i z kryminalizacją H I V, gdzie po prostu ta poprzeczka wzrosła. Odpowiedzialność to jest bardzo ważna rzecz. Być odpowiedzialnym wobec siebie jest czymś najbardziej istotnym. Ludzie popełniają błędy, ludzie popełniają w, w słabościach, podejmują różne wybory. Biorą narkotyki, piją alkohol, nie oszczędzają się, żyją ryzykownie, Czasami ryzyko ich podnieca i sprawia, że, że nie myślą wtedy o odpowiedzialności. Nie myślą też o własnym zdrowiu i o tym, żeby ochronić siebie przed zakażeniem nie tylko H I V, ale w ogóle wszelkimi innymi chorobami, chorobami zakaźnymi i też innymi, które przenoszą się na drodze krwi czy poprzez seks. Proszę Państwa, odpowiedzialność wobec siebie jest podstawą. Jeżeli będziemy odpowiedzialni wobec swojego ciała, wobec siebie samego, to będziemy też odpowiedzialni wobec naszych partnerów seksualnych, wobec naszej rodziny, wobec naszych dzieci, małżonków, partnerów. Bo tak jak będziemy siebie szanować, tak samo też będziemy szanować swoich najbliższych, czyli będziemy ich chronić, chronić przed potencjalnym zakażeniem czy H I V, czy też innymi wirusami, bakteriami, jakimiś świństwami, które możemy załapać, tak jak powiedziałem, na drodze krwi, czyli używając na przykład brudnego, niesterylnego sprzętu do iniekcji narkotyków czy sterydów, ale też na drodze oczywiście seksualnej. Proszę Państwa, żeby być odpowiedzialnym wobec siebie, trzeba przede wszystkim wiedzieć, czy się jest zdrowym, czy się jest minusowym w kwestii H I V. Żeby to zrobić, trzeba wykonać test. W dobie koronawirusa większość punktów P K D jest nadal punktów konsultacyjno-diagnostycznych, w których można zrobić bezpłatne i anonimowe testy w kierunku H I V, jest nadal nieczynna ze względu na, trosko, na troskę i w, w stosunku do doradców, w stosunku do personelu medycznego, który te testy wykonuje. Nasz punkt P K D, w którym można zrobić takie testy, który mieści się na ulicy Jagiellońskiej trzydzieści cztery, działa. Działa z zachowaniem wszelkiego reżimu, czyli zachowaniem odpowiedniej odległości. Tutaj klient jest zabezpieczony maseczką, oczywiście doradca jest zabezpieczony i przyłbicą, i maseczką, a personel medyczny, który pracuje w przychodni, postępuje zgodnie ze standardami przychodni, czyli też jest w pełni zabezpieczony do pobierania krwi i tutaj możemy mówić o dużym stopniu bezpieczeństwa, może maksymalnym stopniu bezpieczeństwa. Dlatego zachęcam Państwa do tego, żebyście robili testy na H I V, robili testy na H I V w punktach konsultacyjno-diagnostycznych. Tam macie możliwość porozmawiania z doradcą przed testem i po teście. Przed testem oszacujecie wspólnie z doradcą ryzyko, że mogło dojść do zakażenia H I V. W naszym punkcie na ulicy Jagiellońskiej trzydzieści cztery, który jest czynny codziennie od poniedziałku do piątku od godziny szesnastej do dziewiętnastej, wykonujemy również bezpłatne testy w kierunku kiły i, i w kierunku H C V. Są to testy przesiewowe.
Generalnie wszystkie testy, trzy testy na H I V, na kiłę i na H C V są przesiewowe, chyba że tutaj doradca zdecyduje inaczej w rozmowie przed testem i wtedy krew, ta sama próbka krwi idzie też do badania, które jest robione w laboratorium. My akurat korzystamy tutaj z zaplecza laboratorium Diagnostyka, także są to profesjonalne testy, które na drugi dzień już można u nas odebrać. Test szybki, przesiewowy czwartej generacji, który robimy, jest testem, który odczytujemy, personel medyczny odczytuje, doradca odczytuje w przeciągu trzydziestu minut od momentu pobrania krwi. Krew jest pobierana tutaj w tym przypadku u nas z żyły. Są też punkty, które pobierają krew bezpośrednio z palca. Także to tutaj do tych szybkich testów, do nakrapiacza można też pobierać krew z palca. Przy okazji testowania chciałbym Państwa zachęcić do korzystania z akcji, którą udostępniło, udostępniła Fundacja Edukacji Społecznej, która wysyła testy do domu. Można poprzez stronę projekt test kropka p l odbyć krótką rozmowę, znaczy nie za pomocą strony, tylko trzeba zadzwonić na telefon, na infolinię, bezpłatną infolinię i odbyć rozmowę z doradcą. I po takiej rozmowie z doradcą otrzymuje się kod. Za pomocą tego kodu w, rejestruje się na stronie internetowej i wówczas można taki test zamówić bezpośrednio do domu i wykonać sobie taki test samodzielnie i odczytać go samodzielnie. On jest, to jest taki test kasetkowy, jest do tego załączona pełna instrukcja, jest prosty w obsłudze. Zachęcam Was do tego, żebyście korzystali. Tutaj nadmienię, że nie płacicie za sam test, tylko za koszt, koszty przesyłki, które wynoszą w granicach tam bodajże piętnastu złotych. Także jeżeli obawiacie się korzystać z punktów konsultacyjno-diagnostycznych z różnych powodów, albo macie też za daleko do takiego punktu, albo godziny Wam funkcjonowania tego punktu nie odpowiadają, wówczas można taki test zamówić też do domu i wykonać go samodzielnie w domu. Pamiętajcie o tym też, żeby jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości przed testem lub przed, po teście, koniecznie zadzwońcie albo do nas. Pracujemy właściwie non-stop. Nasz numer telefonu sześćset dwa trzysta dwadzieścia osiem zero osiemdziesiąt osiem, telefon komórkowy jest dostępny, dyżurujemy pod nim, ale też nasze telefony w czwartki i we wtorki od godziny szesnastej do dziewiętnastej, gdzie dyżurujemy pod telefonem, na Messengerze i też na Skype'ie. Można do nas śmiało dzwonić, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, pytania odnośnie testu H I V, czy też koronawirusa, a właściwie w zderzeniu z H I V, to chętnie odpowiemy na wasze wszystkie pytania i wątpliwości. Proszę Państwa, dużo bym mówił jeszcze o odpowiedzialności. Z tą odpowiedzialnością wobec partnera to jest tak, że prawo karne, ale też nasza własna przyzwoitość nakazywałaby nam całkowicie od początku do końca informować partnera seksualnego o swoim statusie serologicznym, o tym, czy jesteśmy ujemni, czy też dodatni. Jest to też konieczne i wymagane. Jeżeli chodzi o H I V, to w Polsce obowiązuje obowiązek mówienia o swoim statusie serologicznym tylko i wyłącznie swojemu partnerowi seksualnemu. Nie musicie mówić o tym ani swojej dalszej rodzinie, ani swojemu pracodawcy. Nawet przestrzegam was przed tym, żebyście mówili pracodawcy, ani swoim przyjaciołom, no chyba że potrzebujecie wsparcia i macie do nich pełne zaufanie i tego wsparcia od nich oczekujecie i możecie otrzymać takie wsparcie. To wtedy oczywiście namawiam was tutaj z całego serca do tego, żebyście korzystali z tego. I też mówię, ale pamiętajcie o tym, że to jest bardzo ważna rzecz. I czasami odkrywanie swojego statusu może wam zaszkodzić. Nadal H I V jest w Polsce naznaczany społecznie, nadal jest to zakażenie, które wyklucza, którego ludzie się boją, o którym ludzie nadal wiedzą, mimo tego, że się mówi o tym w kółko bardzo dużo, wiedzą o tym bardzo mało, się po prostu go zwyczajnie w świecie boją. Ja już nie będę powtarzał tego w kółko, co, co mówimy od samego początku naszych tutaj live'ów, że im mniej ludzie wiedzą, tym bardziej się boją i dlatego też coraz częściej i coraz więcej mówimy na temat H I V. Ale y, pamiętajcie o tym, że zachowanie tej tajemnicy dla was jest możliwe i nie musicie o tym mówić innym. Tak jak powiedziałem, tylko i wyłącznie partnerowi seksualnemu należy się taka informacja. Swojemu partnerowi, swojej żonie, mężowi. Także to jest jak najbardziej. Oczywiście, jeżeli podejmujecie z nim, z nią aktywność seksualną, bo też jeżeli to jest na przykład małżeństwo, które wygasło, albo związek, który nie ma, nie podejmuje, nie ma aktywności seksualnej, wtedy też nie, nie stanowi ryzyka. Nie stanowicie, że tutaj e, żadnego zagrożenia, ale też nie, nie chciałbym mówić tutaj o zagrożeniu jakimkolwiek, bo można uprawiać przecież seks e, i korzystać z przyjemności e, z seksu, zachowując stuprocentową bezpieczność, czy tam no maksymalną bezpieczność, zabezpieczając się lub też uprawia, stosując takie techniki seksualne, do których nie dochodzi do narażenia bezpośrednio, czyli nie ma kontaktu z potencjalnie zakaźnymi płynami ustrojowymi. O zachowaniach seksualnych będę mówił jeszcze w następnych odcinkach, ale już wspomnę dzisiaj, że jest cała, cały wachlarz różnych zachowań seksualnych, które są całkowicie bezpieczne. To są, to jest dotykanie, to jest wzajemny masaż, czyli petting, necking, czyli pieszczenie od pasa w górę, necking, petting, pieszczenie całego ciała. Oczywiście tutaj przy zapewnieniu, że nie mamy, że płyn potencjalnie zakaźny, takim jakim jest sperma, czy prejakulat, czy wydzielina z pochwy, nie dostanie się w okolice błon śluzowych, bo wtedy może być to ryzyko. Może stanowić to ryzyko zakażenia. Ale można się dotykać, można się całować, można się pieścić na różne sposoby, korzystać z seksu, korzystać z tych przyjemności i niczego się nie obawiać. Do, do takich form aktywności seksualnej Was też namawiam. Wtedy jesteście o wiele bardziej spokojniejsi i też szczęśliwsi przez to, że nie musicie się tutaj niczego bać. Proszę Państwa, na koniec dzisiaj tak szybciutko, bo spotkam się ze swoimi przyjaciółmi dzisiaj wieczorem. Mam ogromną przyjemność dzisiaj ich gościć. Ale na koniec chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o aktywnościach Zjednoczenia. Dzięki wsparciu Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej uruchamiamy projekt, wznawiamy projekt senioralny Akademia Zdrowego Seniora. W ramach tych zajęć, w ramach tego, w ramach tego projektu będą organizowane zajęcia, kurs komputerowy, zajęcia kulinarne połączone z wykładami zdrowego żywienia. Będzie też gimnastyka dla seniorów prowadzona przez certyfikowanych, tre, przez certyfikowane trenerki i będzie dyskusyjny klub filmowy ze specjalnie dobranym repertuarem, połączonym razem z dyskusjami moderowanymi. Mam nadzieję, że wtedy też będziemy mogli sobie usiąść i spokojnie porozmawiać o troskach życia codziennego seniorów. Zawsze będziemy mieli dla Was też poczęstunek, kawkę, herbatkę, jakieś ciasto upieczemy wspólnie, żeby nam się dobrze siedziało i rozmawiało. Już dzisiaj serdecznie Was zapraszam, bo będziemy ruszali od czerwca. Od czerwca też będziemy ruszali z naszymi grupami, grupami wsparciowymi, grupami rozwojowymi, przy zachowaniu pełnego reżimu, czyli będziemy tutaj pracowali w maseczkach i przyłbicach. Eee, także, no i nie będzie wtedy też poczęstunku dla naszych gości, dla naszych podopiecznych. Ale staramy się jak najszybciej wrócić do pracy, staramy się być dla Was wsparciem jak najszybciej. Dlatego też od czerwca planujemy wznowienie działalności w tym minimalnym zakresie. Od czerwca też, tak jak powiedziałem, raz w tygodniu będziemy organizowali jakieś konkretne zajęcia dla seniorów. O wszystkim będziemy Was informować na bieżąco. O wszystkich informacjach będziemy też pisali na naszym Facebooku, na stronie grupy. Będziemy starali się, żeby ta informacja dotarła do Was jak najszerzej, żebyście mogli z tej oferty skorzystać. Proszę Państwa, kończę już dzisiaj, ale chyba nawet wykorzystałem swój czas. Dzisiaj mówiłem zupełnie bez notatek, mówiłem zupełnie z głowy. Dziękuję Wam bardzo ten czas. Jak patrzę na te nasze odcinki, myślę sobie, że one są tak różnorodne. Lidka mówi o tak fantastycznych rzeczach, o których byśmy nigdy w życiu nie wiedzieli. O roli sprawcy, o roli ofiary w, w, w kwestii przemocy, o nowej ustawie, którą prezydent podpisał całkiem niedawno. I chwała mu za to. Tu akurat trzeba mu pogratulować, że podpisał się pod tą ustawą. Jest Joanna, która mówi fantastyczne rzeczy. Jej odcinek o wdzięczności, jej nagranie o wdzięczności było dla mnie czymś no, niesamowitym, wspaniałym. Jest Romek, który opowiada Wam o różnych fantastycznych, codziennych rzeczach. O syropach, o chlebach i o ziemniakach. I to jest też fantastyczne, bo uzupełnia tutaj naszą, nasze górnolotne wykłady, speeche. No i jestem ja, który mówi Wam o takich czasami przykrych rzeczach, smutnych rzeczach, o, o chorobach, o zakażeniach, ale też będę Was na bieżąco informował o tym, co się dzieje w stowarzyszeniu, żebyście byli na bieżąco, żebyście byli tak, żeby te e, nagrania wideo było takim łącznikiem między tym, co się e, dzieje u nas, w części dzieje się na papierze jeszcze, w części dzieje się w komputerach naszych, komputerach, naszych głowach, ale już powoli będziemy to przekładali też na czyny i na działania, bo chcemy być jak najszybciej z Wami, chcemy Wam jak najszybciej z Wami być osobiście. Dziękuję Wam dzisiaj za poświęcony czas. Życzę Wam przyjemnego, miłego weekendu. Podobno jutro ma być dziewiętnaście stopni w Warszawie, także będzie ciepło, będzie przyjemnie. Życzę Wam, żebyście spędzili ten czas ze swoimi najbliższymi i żebyście tak jak dzisiejszy tytuł odcinka mojego brzmi, byli odpowiedzialni przede wszystkim wobec siebie, co też przekłada się na odpowiedzialność wobec swoich najbliższych. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam serdecznie.